Dzień dobry, witam serdecznie. Mamy poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień remontów. Zacząłem już tutaj wyrywać deski. Meble zabrane były wczoraj w niedzielę. W końcu. No i powoli zrywam to. Ukazał mi się taki widok takiego gruzu. Ale podejrzewam, że wybiorę trochę tego gruzu. Usunę te belki, bo widzę, że nie są do niczego przymocowane. Także będą tylko położone. Bałem się, że to będzie wszystko trzymać ściany. Ale nie. Nic nie trzyma ścian. Będę mógł spokojnie to powyciągać. Ściągnąć trochę tego gruzu. I wymierzyć sobie dokładnie, na jakiej wysokości będzie ta podłogówka. To trzeba będzie całe te rurki poukładać na styropianie. Trzeba będzie wybrać ten gruz, położyć folię, styropian, folię, tylko już tą taką termoizolacyjną, żeby to ciepło wypływało do góry. No i te rurki. Jeszcze nie dowiadywałem się, ile to kosztuje zestaw tych rurek. Trzeba kupić ten taker do przybijania do styropianu, albo kupię kratki te do zbrojenia posadzek i po prostu będę przywiązywał trytytkami do posadzki. Znaczy do tych kratek, przepraszam. Także ruszone. Jadę z tym dalej. Będę musiał tu któreś okno za chwilę otworzyć i wyrzucać te deski przez okno, żeby było miejsce. I działam. Chyba będę musiał jeszcze przed tym zakręcić kaloryfery i pościągać je całkiem, żeby ich tu już nie było. Te rurki powycinać, no ale zaraz, zaraz będę wszystko wiedział, jak, co i jak zrobić. Wszystko muszę sobie zrobić plan działania i mam nadzieję, że powoli będzie szło. Dobra, wrócę do Was później, jak już trochę porozbieram, jak się coś zmieni albo coś mi przyjdzie do głowy, żeby Wam powiedzieć. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa. Witam po dłuższej chwili. Prace na tą chwilę wyglądają tak. Podłoga została zerwana. Legary te nośne powyciągane, bo były takie ósemki, 8 na 8, taki legarek niepołączony ze ścianami. Także był tylko podłożony, żeby ułożyć na czymś podłogę. Tu jest wysypany taki, kurde, to jest, no gruz, nie gruz, coś takiego. Tutaj Była wylewka pod piec kaflowy. Tu stał kiedyś piec kaflowy. Tu była wylewka, to też jak ostatnią belkę wyciągałem, to się wyrwało całe, także nawet lepiej. <clears throat> Ściągnąłem kaloryfery. Obciąłem tutaj rurki już, żeby mi tu nie przeszkadzały, bo na jutro jest taki plan, żeby wyciąć to do końca, do ziemi, bo tu będą drzwi balkonowe docelowo i tam będzie taki tarasik. Mały, bo mały, ale taki, żeby można było wyjść, wypić herbatę. Te rury jeszcze muszę wyciąć, tylko że muszę sobie porobić zdjęcia, gdzie wychodzi woda i to jest do grzejników i przelew do naczynka wyrównawczego. To wszystko będzie zamontowane w ścianie, prosto do góry, bez żadnych zakrętów, bez niczego, tylko prościutko do góry, do grzejników. Bo na górze będą grzejniki, a na dole będzie podłogówka, tak jak już mówiłem. Tu już wyciąłem też rurki te miedziane od ogrzewania, które szły do tego grzejnika. Tutaj one idą do łazienki. Tu jest główny zawór do wody. On chyba idzie tutaj właśnie, zakręca. Tak, bo tu wchodzi do łazienki. Tu idzie w ścianę, to będę musiał rozkuć to bardziej, bo tu będzie skręcała ta rurka z powrotem do ziemi, żeby zawór był w piwnicy. Albo jakoś to rozgrzebię tam na dole, zobaczę, gdzie ta rurka wychodzi, może ją się tam utnie i po prostu zakręci od razu, żeby szła do piwnicy. W łazience jeszcze tutaj nie ściągałem tych grzejników. Tutaj jest płyta regipsowa, to wszystko pójdzie szybko, tu też płyta regipsowa. Wylewka też nie jest jakaś tam mocna tutaj robiona, bo wiadomo było, że będzie tu kiedyś taki grubszy remont. To nie wylewałem tam grubej posadzki. Może jest z 5 cm. Tu też jest jakaś wylewka, ale to tam widzę, że po tamtej podłodze, że tam są deski już, tak że będzie łatwiej dojść do tej posadzki. Tu grzejnik już jest ściągnięty też. No i tu podłogę będę dopiero rozbierał, jak rozbiorę łazienkę, żeby można było taczką jeździć, bo prawdopodobnie jutro przyjedzie kontener na gruz. Dlatego będę wycinał te drzwi jutro, żeby kontener będzie stał tu przy siatce. Będą położone foszty, żeby można było taczką jechać i wykiprować. Po prostu muszę tu zebrać dużo tego gruzu, żeby powiedzmy, że tu jest teraz 5 cm od starej podłogi.
No to styropian piątka musi iść, plus 2 cm rurki, 3 cm rurki. No i 3 cm co najmniej musi być nad rurkami. 2-3 cm nad rurkami musi być posadzka. Także no te 10 cm musi być lekko, żeby robić podłogi. Myślałem, żeby się zrównać z tym progiem, bo ten próg będzie wywalany, ale do tej wysokości zrobić, ale nie puszczą mnie nad proża tutaj, bo nie wiem, z czego to jest zrobione, żeby to się nie posypało, bym musiał zbijać tutaj nad proże i musiałbym zbijać tutaj nad proże. Ale nie mam pojęcia, co tam jest. Jutro tak samo będę rozkuwał te futryny. To będę wiedział więcej. I miałem rozmowę krótką z żoną i postanowiliśmy, że skrzynka z rozdzielnią do podłogówki nie będzie tutaj, tylko będzie tutaj. I tu tam na tamtej ścianie jest komin, ale to nie szkodzi, bo tam w rogu będzie ta, albo na tej ścianie będzie ta rozdzielnia, bo tu i tak będzie ścianka i tu będą drzwi do, tak jak schody wychodzą, to będą drzwi do tej spiżarki. Także tak jest postanowione. Tak zrobimy. <clears throat> Kurzu co niemiara. Maseczka nie pomaga. No ale cóż. Nic się z tym nie zrobi. Sufity. Sufit będzie... Pierwszy pomysł był taki, żeby sufit przykryć po prostu, ale żeby go odciążyć, zbiję ten tynk z sufitu. Jak już będą posadzki, bo będzie wtedy plandekę sobie rozwieszę i jak będę kuł, wtedy to będę z plandeki sobie sprzątał. Także nie powinna się podłoga uszkodzić. Zbiję to, bo tu jest taki tynk narzucony na słomę i ta słoma jest przykręcona drutem do desek. Także będę musiał to zbić i do tego dopiero będę robił stelaż krótki, żeby wyrównać sufit, żeby na równiutko go zrobić. No a na ściany prawdopodobnie kuł będę te ściany, chociaż zobaczymy, bo te ściany są takie dość, dość twarde. To prawdopodobnie pójdzie płyta po prostu na ścianę, na klej, żeby to ładnie wyrównać wszystko. Tylko boję się, że właśnie pokój się zmniejszy trochę. No zobaczymy, rozwiąże się to jakoś. To i tak właśnie tutaj ta wnęka okienna jest bardzo głęboka. A jak dojdzie jeszcze płyta, to dojdzie ze 3 cm.
No zobaczymy. Wszystko się rozwiąże w czasie. Tak samo te puszki prądowe będę musiał wypuścić na płytę tak samo, żeby to wszystko było na wierzchu, żeby było do tego dojście. Nie wiem jak z instalacjami. Prawdopodobnie instalacja miała być tu niby świeża dość. Tu by trzeba było wyprowadzić jedną, drugą, trzecią puszkę. Trzy puszki trzeba było wyprowadzić, bo ten kabel był widać prowadzony pod sufitem na tej wysokości do puszek i dookoła. Także mogło być to robione, bo widzę, że tynk był wycinany i zaklejany. To było widać, dopiero się ukazało. Tak to wygląda wszystko. Syfu co niemiara, kurzu co niemiara, no ale nic. Te drzwi prawdopodobnie będę przesuwał. Tak chcę zrobić, żeby je przesunąć dotąd. Też nie wiem, jak tu jest z prądem, będę musiał to wszystko rozkuć. Taki jest plan. Bo chciałem przesunąć te drzwi tutaj, tu uzyskałbym tyle miejsca i wtedy tutaj na tej ścianie zrobić zabudowaną kabinę z płytek, brodzik z płytek już na ziemi i żeby to było tak solidnie dość zrobione, a nie to dziadostwo, co jest marketowe takie. To się do niczego nie nadaje, bo zaraz kółka odpadają, zaraz wszystko się rozpieprza. To już jest druga kabina bodajże, albo drugi brodzik w tym domu w ciągu ostatnich 10 lat. Że to nie jest takie jakieś tam długowieczne. Grzejniki już wywiozłem do garażu. Rurki miedziane też do garażu powsadzałem, gdyż tutaj łowcy metali kolorowych buszują. Także to pochowałem. No i co? Jutro zaczniemy od wycinania tej dziury, żeby można było zrobić wyjście na dwór, żeby łatwiej było właśnie taczką tu operować, bo to jest zbyt wąsko i wysokie progi, żeby to robić tutaj. A poza tym tutaj ten próg też będzie zlikwidowany. Będę chciał zrobić tak, żeby wszystko było na równo, bez żadnych schodków, bez żadnych progów. Tak samo tutaj, jak już docelowo uda się zrobić tak, żeby wykupić tą drugą połowę, to chciałem zrobić tutaj ten próg tak dość wysoko, żeby wszystko było równo. Lepiej na pewno będzie dla osób starszych, bo nie będą się potykać o te progi. A u siebie w domu tak robiłem właśnie, że progów żadnych nie ma. Jedynie chyba tylko na balkon, znaczy na taras jak się wychodzi. No ale tutaj są duże różnice wysokości. Tutaj jest 5 cm bodajże między łazienką a kuchnią.
Także myślę, że jak zrobię wysokość do tego progu wszędzie, to będzie super. Bo tutaj drzwi są dość wysokie, tylko mówię, z tymi drzwiami musiałbym pokombinować. Wyciąć je co najmniej 20 cm wyżej. Będę musiał takie kątowniki przywieźć. Mam takie kątowniki, ostatnio kupiłem na złomie i po prostu wpuścić je w ścianę, żeby tą ścianę podtrzymać, bo z tego co wiem, te ściany są ze szlaki. Tylko nie wiem właśnie, w jakim to jest ustawieniu, czy tam jest cegła z zewnątrz, szlaka i cegła, czy cegła i szlaka na całych ścianach, no ale nie wydaje mi się, żeby robili ze szlaki. Podejrzewam, że szlakę sypali w środek cegły. No ale różnie to bywa, bo tutaj widzę właśnie w kuchni na samym dole to się wszystko sypie, także wilgoć weszła wszędzie. Jutro zajadę, kupię preparaty. Pójdzie tu preparatów mnóstwo w te ściany, żeby zlikwidować te bakterie, to wszystko, żeby wysuszyć te ściany. Nie. Szwagier mi się zaoferował, że pożyczy mi ozonator taki do zabijania tego zapachu. Pozdrawiam go serdecznie. No i co? Trzeba będzie działać. Dobra. Ja powoli się zbieram. Jak się coś zmieni, to się jeszcze odezwę, a jak nie, to do zobaczenia jutro. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i komentowania oczywiście. Jeżeli Wam się coś nie podoba, czy podoba, możecie zawsze skomentować. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Witam ponownie. Jeszcze taki update. Pokusiło mnie wyrwać tą ościeżnicę od drzwi. No i jestem pozytywnie zaskoczony, bo mur jest z cegły. Środek może jest wypełniony, ale mur jest z cegły, także prawdopodobnie będę mógł się pozbyć tynku z tej ściany i z tej ściany, żeby ją odchudzić. Jest tu zrobiony taki nadproże i jest dużo wyżej jak tamto, także jest szansa, że możemy się podnieść z podłogą do tego progu, żeby wszystko wyszło ładnie. Także widzę, że wszystkie nadproża były robione tak samo nad oknami. Takie półksiężyce. Także nie jest źle. Mam nadzieję, że nad drzwiami wejściowymi będzie to samo i myślę, że będzie. To by było super. Futryny są bardzo grube. Futryny mają z 7 cm grubości, takie grube dechy. Już wszystko wyrzuciłem.
Tam leży ciężka, gruba futryna. No, ale cieszę się, że odkryłem to, że widzę, co jest teraz na tej ścianie. Także będzie dużo lepiej. Będzie można skuć ten tynk cały, żeby można było... On sam odchodzi praktycznie. Tutaj będzie coś świeżego, bo tutaj był robiony prąd. Wezmę młotka teraz i zobaczę, gdzie jest młotek. Tu jest młotek. No, zobaczymy, jak to jest tutaj z tym prądem. Jak widzicie, tynk sam odchodzi, także jest super. Na całości jest cegła. Także świetnie. Będę mógł do cegły przyłożyć płytę bez żadnego problemu. Zobaczymy, jak tu z tym prądem jest. Będzie szło świetnie. O, jest w metalowych rurkach, także nawet lepiej. Super to będzie szło. Super to będzie szło. Mam nadzieję, że cała ściana jest taka. Mam nadzieję, że ściana jest cała z cegły. Oj, oj. Coś mi się wydaje, że... Nie, jest cegła, dobrze. Tylko jest strasznie gruby tynku dany. Dobrze, to będzie fajnie do skucia. Świetnie. Bardzo się cieszę, bo będzie można to spryskać wszystko preparatami, obłożyć płytą i będzie grało. Fajnie, bo drzwi się też podniosły. Dużo do góry poszły. Jeszcze trzeba to poczyścić, bo to się sypie wszystko. I będzie można wstawić wyższe drzwi. Super, super, świetnie. Bardzo się cieszę, że to będzie ceglana ściana, bo już się bałem, że to będzie ta szlaka, o której słyszałem tak dużo. Ale widzę, dlaczego właśnie był problem zawsze z wierceniem w tych ścianach, bo tynk tu jest gruby na 3 cm spokojnie. Taka grubo. Tylko że to tynk, farby. Dużo warstw farb tu było.
Ale myślę, że będzie grało. Dobra, taki krótki update. Powoli będę się zbierał. Muszę coś wykombinować. Zamówiłem kontener, ale nie wiem, czy nie będzie lepiej po prostu wziąć wywrotki i wozić tego stąd, tego gruzu do mnie na plac. Prosto, żeby można było utwardzić u mnie plac. Bo po co później gruz kupować, jak można wykorzystać drugi raz to, co jest. I tak właśnie o tym myślę. Muszę się skonsultować z żoną i to przemyśleć. Dobra, także pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, do oglądania, do lajkowania, komentowania. No i do zobaczenia jutro. Jutro widzimy się przy wycinaniu tego okna. Pozdrawiam serdecznie, cześć.